Siemanko, mój mini. Jeden z najbardziej hardkorowych dostępów do domu, jaki w życiu przeżyłam. Bo dom ma dwóch czy trzech sąsiadów i starałam się zajść od krzaków. Powiem wam, jestem w krótkich gaciach. Bolało, ale może warto było, co? Mamy tutaj jakieś wyposażenie. Mamy tutaj jakąś lampę, kwietnik. Mamy regał. Tu widzę jakieś graty porozrzucane. Jakieś różne kartki pocztowe, nawet dowód osobisty. Zerknęłabym z ciekawości, ale wiecie, jak to jest dane osobowe. Tutaj mamy krzyż bardzo ładny. A tutaj śliczny piecyk. Ten sąsiad musiał mieć ubaw, bo na końcu, kiedy wyszłam już z tych krzaków, po prostu było mnie widać. <laughs> Także pewnie się śmiał, że idę przez krzaki zamiast ofen. Jak to mówi Misiek, przepraszam, jestem tylko eksploratorem. Wow, ale tutaj jest widok, patrzcie na to. Jakie łóżko, ale ekstra. I takie drugie łóżko, takie mniejsze jakby dla dziecka. A to dla osoby dorosłej taka kozetka. Piękna stara szafa. I śliczna toaletka, jak zwykle. W tych starych domach są te toaletki, to jest coś pięknego. Niesamowita.
Wow. Jak zwykle tylko żal, że tak ktoś to zdemolował, nie? A dom jest w środkowej części wsi, tuż obok sąsiadów. Ja liczyłam na to, że on będzie wręcz taki albo zamknięty, wiecie, niedostępny, albo taki bardzo pilnowany przez sąsiadów, że ktoś po prostu wyskoczy i nie da zwiedzić. Ale na razie nie wiem, czy sąsiad mnie widział, czy nie. Tak czy inaczej, nie żałuję. Tutaj są schody na górę, widzę tu jakieś płyty. A, kiedyś były takie kartki. Yy, były, ale fajna płyta. Z małpką i kobitką jakąś. Kiedyś były takie kartki muzyczne, pamiętam, to jeszcze w domu leżało swego czasu. Będę starać się być w miarę cicho. Tutaj od tej strony to nie ma sąsiada, ale tutaj obok jest i tam dalej jeszcze też jest drugi sąsiad. Także muszę być cichutko. Co tu mamy? Naftalen, naftalina w łuskach. Stare to musi być, nie widzę daty. Zapewne jest to stare. Wow, jakie drzwiczki. Ale świetne. Powiem wam, dzisiaj i na rowerze jestem, i gorąco, i, <laughs> i te krzaki w krótkich gaciach, wszystko naraz. Ale jestem podjarana i wreszcie sprawdzam ten sprzęt, nie? Ale tutaj już pusto. Tu ktoś raczej jakieś sprzątanie robił. Widać, że wyniósł meble. Jakiś mop świadczy o tym, że ktoś tu chciał coś posprzątać. O, tam jest sąsiad. To nie będę tam świecić. Głośno mówić teraz. Też takie drzwiczki tajemnicze. Co tam mamy? Ale czad. Takie strychowe przejście. Tu jeszcze jest coś takiego, wejście na strych. Trzeba to zobaczyć. Ja sobie roweru nie zapięłam. Ale tu jest gorąco na tym strychu. O kurczę. Wow, ile tu skratów. Ale klimat. Patrzcie na tą beczkę. Nie wiem, jak tu ze stropami. To może nie będę wchodzić na samą górę. Zawsze to jest tak gorąco i parno, że mam dosyć, szczerze mówiąc. Tam też widzę jakby jakieś lustro składane, czy też część toaletki takiej. Kurde, ale boję się, że tam mogą być jakieś fajne rzeczy. Może jednak wejść? Boże, ta ciekawość ludzka, wiecie co? Ta ciekawość ludzka kiedyś doprowadzi do jakiejś tragedii. <laughs> Chwilunia, wstrzymam film na chwilę. Wstrzymałam film na chwilkę, ponieważ jest to, jakby nie patrzeć, nowy sprzęt i nie jestem pewna, ile on wytrzyma, nie? W sensie na przykład karta pamięci. O kurde, warto było tu wejść, bo zobaczcie na to. Jaki wózek. Retro. Jaki piesek stary.
Jakaś taka torebeczka stara. Tu jest piesek i taki śliczny wózeczek. Ale czad. Tu jest gorąco jak w piekle. A patrzcie, tu jakieś stare klocki, ale nie są to Lego typowe. Ale jakieś takie ludziki. Coś tu trzymało zabawki na strychu, jakieś stare klocki. Ale czad na tym strychu jest po prostu. Ten wózek jest obłędny. W środku są w ogóle buty, takie stare też bardzo. Jacie, to wygląda jak z jakiś jak z dziewiętnastego wieku choćby. Muszę sobie zrobić przerwę na parę fotek, bo jest świetny klimat na tym strychu.
Tutaj jeszcze nie byłam. Coś ominęłam jednak. Ale patrzcie, to radyjko fajne. Jaki klimacik. Tam jeszcze jest jakieś przejście. Ale nie wiem, czy to się uda otworzyć. Już się tak wybrudziłam, mam trochę dosyć. Ale czad, ten kredens. Ła, tu się sypie z góry. Spadł na mnie tynk taki z pajęczynami. Ale czad, słuchajcie, świetny to jest. Ja się tylko zastanawiam, jak ja stąd wyjdę. <laughs> Wydaje mi się, że ci sąsiedzi będą się na mnie patrzeć jak na kretynkę, ale dobra. Wezmę rower i śmignę stąd. <laughs> Ale czad, strasznie mi się tu podoba. Piękny jest ten dom. Dzięki, kochani, za uwagę. Trzymajcie się. Cieplutko. Byłabym zapomniała, to jest piwnica jeszcze przecież. Już miałam wychodzić, a tu wiecie, jednak coś jest jeszcze. Przy czym chyba tu nie ma jakichś rewelacji, chociaż nie no, patrzcie na to, co to jest. To jest jakiś stół do jakichś prac stolarskich, czy coś takiego, nie wiem, nie znam się. O, jaka donica tam jest, jakie półki w ogóle. Patrzcie na to. Niska ta piwnica, tu pełno przetworów. O, coś dla mnie. Coś dla głodnej Zuzki. Ale czad, patrzcie, jak to wygląda, jak to poukładane. To była spiżarnia. Kurczę, a tutaj widzę, ktoś lubił też popić trochę. Ale czad, jeśli chodzi o te przetwory. Tu fajnie chłodno w tej piwnicy. Można się trochę schłodzić. Przy dzisiejszym upale, upale, przepraszam, jestem trochę zestresowana. Bo wiecie, muszę stąd wyjść jakoś. A jestem cała brudna. I jakoś muszę, kurde, wrócić stąd. <laughs> Będę się myć w rzeczce po drodze. Dobra, kochani, idę stąd pomału, bo naprawdę nie chcę nadużywać gościnności. Nie wiem, jak tam, kurde, sąsiedzi tego domu, czy mnie widzieli już, czy nie. Więc pomału stąd uciekam. Dzięki za uwagę, trzymajcie się.